Oto kilka takich praktycznych rad, które mogą Ci posłużyć przed każdą trudną rozmową, w jaki sposób przez nią przejść, czy do niej się przygotować. Po pierwsze, pomódl się. Porozmawiaj z Bogiem o człowieku, zanim porozmawiasz z człowiekiem o kimkolwiek lub o czymkolwiek. Po drugie, umów spotkanie twarzą w twarz. Jeżeli szukasz pojednania, jakiegoś zrozumienia wzajemnego, rozwiązania konfliktu albo zbudowania więzi z drugą osobą, po prostu umów się. Jeżeli chodzi o jakieś sprawy czysto biznesowe, może czysto formalne, no to komunikatory są ok. Skype, Zoom, Teamsy i tak dalej. Po trzecie, postanów, że zrobisz co w twojej mocy w celu porozumienia. Oczywiście nie wszystko zależy od ciebie, ale potrzeba tutaj oczywiście też woli drugiej strony. To, co ty możesz zrobić w celu porozumienia czy rozwiązania konfliktu, po prostu to zrób. Czwarta rzecz, pomyśl wcześniej, co chcesz powiedzieć i w jaki sposób chcesz osiągnąć cel. Po prostu przemyśl, co chcesz zakomunikować. I z tym wiąże się piąta rzecz, pomyśl też, w jaki sposób to powiedzieć. Szóste, postanów, że nie będziesz unikał trudnych rozmów czy trudnych tematów, albo wręcz konfrontacji, jeżeli to będzie konieczne do rozwiązania problemu. Siódme, załóż dobrą wolę rozmówcy, o ile nie da ci powodów, żebyś myślał inaczej. Ósme, wysłuchaj i postaraj się zrozumieć drugą stronę, zanim odpowiesz. I w końcu bądź wdzięczny, okaż miłość i szacunek swojemu rozmówcy.